Grzesiek Grzyb i konferencja przed 53. Rajdem Świdnickim. Jak się, Grzesiek, czujesz na chwilę przed startem rajdu?
Słuchaj, no rusza sezon rajdowy, rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski. Zawsze na początku jest taka niepewność, no bardzo duża adrenalina. Dopiero jak już puścimy gaz, tak, puścimy, no inaczej, puścimy sprzęgło, naciśniemy gaz do dechy i ruszymy, no to wtedy przechodzimy już na taki tryb dużego skupienia i wykonywania poszczególnych czynności, pewnych sekwencji. Dopóki ten moment nie nastąpi, no to cały czas żyjemy w takiej niepewności. Przed nami jeszcze zapoznanie, jeszcze skontrolowanie tras, które doskonale znamy, bo te odcinki oczywiście powracają po części, po jakiejś tam przerwie. Niektóre jeździliśmy nawet w zeszłym roku, bo Kamionki jeździliśmy w zeszłym roku. Wiemy, z czym się je tutaj charakterystyka tych dróg, wiemy, jak się do nich przygotować, co nie zmienia faktu, że niby z jednej strony wiemy, a z drugiej strony zawsze się stara coś znaleźć nowego, lepszego, szybszego, po to, aby walczyć właśnie o zwycięstwo. No my jesteśmy na tym etapie, jechaliśmy w zeszły weekend tam pierwszą rundę cyklu Tarmac, która, że tak powiem, liznęła trasy dzisiejszego Świdnickiego, więc no przynajmniej myślę dobrze odrobiliśmy lekcję, jechaliśmy naprawdę fajnym tempem, troszkę pobawiliśmy się setupem auta, więc myślę, że ten pierwszy krok zrobiliśmy. No i z utęsknieniem czekamy już na tą pierwszą rundę, bo tutaj wiemy, że atmosfera będzie zacna, wiemy, że rywalizacja będzie zacięta, wiemy, że impreza będzie doskonale przygotowana. Zobaczymy, jaka będzie pogoda, bo z tym też raz bywa tak, raz tak, to taka pora roku. Tak więc myślę, że nastawienie jest bardzo pozytywne, emocje w nas buzują. Mam nadzieję, że kibice dopiszą, a zawsze raczej dopisują, więc czekamy niecierpliwie.
Jakiś ulubiony odcinek, słuchaj, odcinek, który myślisz, że będzie kluczowy być może dla losów tego rajdu?
Kurczę, szczerze mówiąc nie wiem, bo tak jak wspomniałem, no zapoznanie co prawda przed nami, ale trasy doskonale znamy, bo Srebrną Górę, Jodłownik w dwie strony, czy Kamionki troszkę tam różniące się dniami, ale dalej ta główna część raczej przebiega po tym samej trasie, tylko raz w jednym kierunku, raz w drugim. OS do Zagórza, który jechał w zeszłym roku, też jechaliśmy, więc też bardzo istotny. Nie ma chyba takiej próby w tym roku, którym bym powiedział, że ona będzie decydować. Tak mi się wydaje. Wszystkie mają jednak podobną charakterystykę. Są bardzo szerokie, są szybkie, są niebezpieczne. Więc myślę, że wszędzie trzeba będzie jechać wręcz prawie na limicie albo nawet czasami poza limitem, żeby uszczknąć tą jakąś przewagę, bo myślę, że różnice będą naprawdę minimalne.
I czy to jest właśnie twój plan na ten rajd? Jakie są marzenia związane i z tym rajdem, ale także z sezonem 2025?
No, marzenia są zawsze <laughs> jedne. No, jesteśmy sportowcami, każdy, myślę, przyjeżdża walczyć o zwycięstwo. Zobaczymy, jakie będzie nasze miejsce w szeregu na tej imprezie. Oczywiście, że będziemy starali się również walczyć o tytuł Mistrza Polski. W zeszłym roku nam się nie udało, zajęliśmy drugie miejsce, ale cóż, no, najważniejsze tak naprawdę jest ta rywalizacja i chyba ona nas tak naprawdę najbardziej cieszy.
Bo jak tak patrzę wstecz i pomyślę sobie, kiedy byłem na przykład na Świdnicy, parokrotnie udało mi się wygrać, ale nie pamiętam kompletnie kiedy, poszczególne lata, kiedy to miało miejsce, więc myślę, że ten moment właśnie jest takim momentem, który najbardziej wyczekujemy, który jest chyba później najbardziej zapada w naszych sercach. No i chyba taki najbardziej emocjonujący. Później jak już ruszymy, oczywiście jest walka, jest rywalizacja, no ale to już jest, mówię, to już następuje później, później się przełączamy na ten tryb właśnie rywalizacji i się do tego podchodzi już z większym luzem. O, może tak.
Trzymamy kciuki za bezpieczną także rywalizację i po to, żeby kibice no, bezpiecznie kibicowali zwyczajnie.
No właśnie, korzystając z okazji, bardzo chciałbym wszystkich kibiców gorąco prosić o to, aby słuchali służb porządkowych, aby stawali w miejscach bezpiecznych, aby nie przeszkadzali zarówno ochroniarzom, jak i nam, zawodnikom, no po prostu w dobrym przeprowadzeniu tego rajdu, tej imprezy. Myślę, że to dla nas wszystkich jest bardzo ważne, abyśmy jechali bezpiecznie, czysto i z szerokim uśmiechem spotkali się, myślę, z powrotem w Świdnicy w niedzielę późnym popołudniem, bo pewnie tak się rajd kończy, czy będzie kończył, więc bardzo gorąco o to apeluję i do zobaczenia.
Dzięki bardzo.
Dziękuję.